Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak urządzić modny salon, który będzie nie tylko stylowy, ale także funkcjonalny. Przygotowałam pięć inspirujących projektów, które z pewnością przypadną Wam do gustu. Będzie dużo zdjęć, które pomogą Wam wyobrazić sobie, jak można zaaranżować przestrzeń w Waszym domu. Jeśli szukacie świeżych pomysłów na urządzenie salonu, to ten film jest dla Was. Zapraszam do oglądania. jeden. Złoto i ciemne kolory w modnym salonie. Złoto i ciemne kolory w modnym salonie. Projekt wnętrza, Paweł Ślęzak, pracownia Architaste. Fotografia Dominika Wilk to rodzinny salon, z którego na co dzień korzystają rodzice oraz trójka dzieci. Wnętrze jest eklektyczne. Znajdziemy tu proste, minimalistyczne rozwiązania oraz bogate w tekstury i niebanalne dodatki. Charakter nadaje salonowi ciemna tapeta z delikatnym wzorem, pięknie zdobi ścianę za telewizorem i ścianę za kanapa. Idealnie pasuje do jasnych szarości, czerni oraz złota obecnego tu w różnych dekoracjach. Na głównej ścianie znajduje się kominek wraz ze ścianą telewizyjną i szafką R T V, płynnie przechodzącą w donicę na rośliny. W salonie mamy także szary narożnik, któremu towarzyszy czarny stolik kawowy oraz ustawione naprzeciwko fotele. Dom dla rodziny dwa plus trzy. Nowoczesny salon, elegancka kuchnia. Piękne wnętrze. dwa. Jasna kolorystyka i mocne akcenty w modnym salonie. Jasna kolorystyka i mocne akcenty w modnym salonie. Projekt wnętrza, Barbara Godawska i Home Studio. Realizacja, P R W D Sign. F O D. Budzik Studio. Salon urządzony został w duchu nowoczesnego eklektyzmu. Dominuje tu jasna kolorystyka ożywiona wyrazistymi akcentami. Na tle ściany wykończonej sztukaterią doskonale prezentuje się narożna kanapa i fotel z podnóżkiem w szlachetnym odcieniu ciemnej czerwieni. Podłoga wykończona została ciemnym, naturalnym dębem pokrytym bardzo twardym lakierem pigmentowym. Podobny odcień powraca w fornirowanej ściance wyspy. Harmonizują z nim także meble. Pożądany kontrast wprowadza tu miękki dywan boucle ręcznie tkany z wełny nowozelandzkiej w odcieniu beżowym. Salon od kuchni oddziela metalowo-szklana ścianka. Mieszkanie dla rodziny. Kolor w salonie i w kuchni. Eleganckie wnętrze. trzy.
Kolor granatowy i betonowa ściana w modnym salonie. Kolor granatowy i betonowa ściana w modnym salonie. Projekt wnętrz, Monika Gruszka-Ziółkowska. Fotografia Tom Kurek. Salon połączony z jadalnią oraz kuchnią urządzony został w stylu nowoczesnym. Wnętrze jest bardzo jasne, dzięki doświetleniu dużymi oknami zajmującym całą ścianę. Strefę wypoczynkową w salonie wydziela betonowa ściana. Naprzeciwko niej na środku pomieszczenia ustawiony został modułowy narożnik w granatowym kolorze. Jego miła welurowa tapicerka stanowi przeciwwagę dla surowości betonu. Przytulności dodaje salonowi także miękki dywan. Równolegle do kanapy stoi stół jadalniany z blatem z imitującego marmur spieku. Nowoczesne wnętrze. Granatowa sofa i betonowa ściana z telewizorem cztery. Beż w modnym salonie. Beż w modnym salonie. Projekt wnętrza. Natalia Teixeira, Kasia Beresińska, Pracownia T K Architekci. F O D T K Architekci. Salon urządzony jest nowocześnie i przytulnie. Jasne kolory w różnych tonacjach beżu nadają wnętrzu lekkości, a naturalne drewno przyjemnej, domowej atmosfery. Aranżacje dopełniają dodatki zapożyczone z różnych stylów. Centralną część salonu wypełnia rozłożysty, wygodny mebel wypoczynkowy. W pobliżu znajduje się regał na książki, a za sofą przyciemniane, szklane drzwi, za którymi ukryty został gabinet. W salonie klimat mamy dość swobodny, lekki wizualnie. Sofa jest wysiedziana, dodatki takie jak boczne stoliki czy poduszki zróżnicowane. Czuje się tu nieformalną, przyjazną atmosferę, mówią projektantki. Mieszkanie dla rodziny. Nowoczesny salon, kuchnia z jadalnią. Ależ piękne. pięć. Szara kanapa i spiek na ścianie w modnym salonie. osiemset dwadzieścia tysięcy siedemset sześć. J P G. Salon urządzony jest w stylu modern classic z akcentami art deco. Nad antresolą zaaranżowana została strefa do odpoczynku. Przy dużych, ciągnących się od podłogi do sufitu oknach, stanął narożnik oraz dwa stoliki kawowe. Dominującą, neutralną szarość architektki ożywiły poduchami w stonowanych, ale jednak kontrastowych odcieniach. Pięknie ożywiają to miejsce, podobnie jak duże rośliny w donicach, które tworzą rodzaj oranżerii sprzyjającej relaksowi. Strefę odpoczynku połączono z kącikiem telewizyjnym, z dużym odbiornikiem na tle ciemnego spieku imitującego szlachetny kamień. Ładnie komponuje się on z dębowym parkietem ułożonym we francuską jodełkę. Klasyczna klepka nadaje wnętrzu paryskiego szyku, o jakim marzyła właścicielka. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat urządzania modnego salonu. Mamy nadzieję, że nasze pięć projektów oraz inspirujące zdjęcia pomogły Wam znaleźć pomysły na stworzenie przestrzeni, która będzie zarówno stylowa, jak i funkcjonalna. Pamiętajcie, że kluczem do udanego wnętrza jest połączenie własnych upodobań z aktualnymi trendami. Zachęcamy do eksperymentowania i tworzenia unikalnych aranżacji, które odzwierciedlą Wasz charakter. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.